No bo jednak na początku ta kasa jest potrzebna. Później jak już na jakimś dalszym etapie gry, no mniej, ale i tak. Tutaj mamy taką panoramę, no prawie gdyby trochę zasięg widzenia był większy, no to byłoby pewnie fajniej. Tam jest, o ile się nie mylę, Varant, tak? No a tam dalej jest magiczna bariera, pod którą jest miasto Vengard, stolica zresztą, Myrtany. No i do niej też się wybierzemy kiedyś, ale to jeszcze trochę musimy, przede mną jeszcze dużo rzeczy do załatwienia, zanim tam się znajdę. No i co tak się rzucam, no powiedzmy w oczy takiego innego, różniącego się od takich gotików tych pierwszych, to to, że na przykład no chodząc sobie po tych łąkach nagle przebiega nam tutaj stado jeleni. To pierwszy raz grając właśnie w Gothica trójkę, takie coś mi się rzuciło w oczy, no nie taki pozytywny taki no akcencik. Bardzo fajne, podobało mi się to właśnie ten motyw z tymi takimi neutralnymi zwierzętami, które są no dosyć płochliwe, bo jednak jelenie ciężko złapać. Ognista pokrzywa, kolejne zioło, z którego można zrobić jakąś pożyteczną miksturkę many. A tutaj był jakiś goły, znaczy dwóch goły. Ojej, co ja tutaj nie byłem po tej stronie, że tutaj wszystkie miecze są i topory. No to mi się nie podoba. Ojoj, co ja zrobiłem? Uff. Przycisk T nacisnąłem. To nie było dobre. Godzinę mamy... Popołudnie. No dobra, wybierzmy się jeszcze jednak do tej <clears throat> całej...
Do zobaczenia.
Reddock. Fu, do tej całej Reddock. No, ale najpierw może chyba stać nas na to, by poprosić Innosa o jakieś zaklęcie. No teraz niestety to trochę inaczej wygląda.
Daj mi moc swojego błogosławieństwa.
Ta nauka tych magicznych czarów.
Nie jestem na to gotowy.
Prastara wiedza, aha, 50. No tak, zapomniałem niestety, tak to już bywa. Czyli mamy jej aktualnie 3. <laughs> No to jednak będziemy musieli jeszcze troszkę poekspić. Nasz level jest to, no na razie daje nam 20 punktów nauki. Czyli troszkę mało jeszcze, brakuje nam trochę, ale dosyć szybko się expi w Gothicu 3, więc <laughs> raczej nie będzie problemu.
Pokaż mi, gdzie się ukrywają buntownicy. To niedaleko stąd. Chodź za mną.
Dobra. A więc pójdziemy sobie z Gornem do... no. Do Reddock. Zaprowadzi nas. No i tak.
Ostatnio jakiś czas temu, to chyba w listopadzie, kiedy się tak szykowałem do nagrywania Gothica 3, tak sobie chciałem, no, powtórzyć tą grę tak jakby, bo grałem w nią chyba tylko raz, czy tam dwa. A chciałem tak sobie tak jakby odświeżyć pamięć, jak to wszystko tutaj wygląda.
Pokazałeś, to załatwi sprawę.
No i postanowiłem sobie zagrać tak dla, no cóż, odmiany znowu wojownikiem. No i głównie to mnie przekonało, dlaczego teraz będę grał magiem, ponieważ wojownik, nie wiem, na jakoś na takim późniejszym etapie gry zniechęciło mnie to takie cały czas to walczenie takie wręcz. Nie podoba mi się z tymi potworami.
Widzisz? Tu są.
Jakoś mnie tak nie kręci tak jak magią.
Wiedziałem. Mam nadzieję, że orkowie nigdy nie znajdą tej.
Wolę takie postacie dystansowe, które no one mi się po prostu bardziej podobają.
Zostanę tu jakiś czas, a później ruszam w dalszą drogę. Trzymaj się. Do zobaczenia.
Dobra, co tam Gorn mówił, to ja już nawet nie wiem, bo nie patrzyłem, znaczy nie zwracałem uwagi, co on mówi. Pewnie słyszeliście. Tutaj jakieś znowu ścinki. Ładuje się pewnie kolejny tam część mapy. Tak to się zdarza. Teleportacja tutaj też właśnie trwa strasznie długo w Gothicu 3, no ale takie już uroki tej części. Czy tutaj mamy... Tutaj mamy ten las, ale są straszne ściny, to mi się nie podoba. Ziele lecznicze zbieram, słyszę jakiegoś wilka, a zbieram je po to, ponieważ będą chyba związane z jakimś questem dla chyba Maga Ognia, ale nie jestem pewien, dlatego je zbieram. Zresztą jest tutaj ich dużo, więc one i tak mi się przydadzą. A ziele lecznicze zwraca chyba 25% zdrowia całego, tak? Czyli dosyć sporo, no. A mikstury też można z niego zrobić zawsze.
Po prostu przez ten
No to tak, tutaj wygląda, no, tak to wygląda ten obóz. Rzeczywiście jest ukryty dość dobrze, powiedzmy tak.
Jeśli to będzie tak cały czas, to nigdy do niczego nie dojdziemy.
Nie wyglądasz na drwala.
I pogadajmy z jakimś najemnikiem, Brentonem.
Wydaje mi się, że twoje miejsce jest w jaskini wśród wojowników.
Po prostu przez ten
Może.
Ciebie to nie obchodzi.
Jak leci?
Niezbyt dobrze. Zostaliśmy wygnani z obozu przez agresywne dziki.
Żartujesz sobie?
Wspominałem o tym wojownikom, ale myślą tylko o walce z orkami.
Noby. A ty kim jesteś?
Jeśli te bestie wkrótce nie znikną, nie będziemy mogli kontynuować pracy.
No nie żartuj, że sobie z dzikami nie poradziłeś.
Co dostanę, jeśli zabiję dziki w waszym obozie?
Jestem prostym robotnikiem.
Żartujesz sobie?
Nie mam zbyt wiele, ale jeśli nam pomożesz, dam ci 30 złotych monet.
Ci radzę.
<laughs> Och, jaka okazja. Nie mogę odmówić. <laughs> Dobra, zajmę się nimi.
Zajmę się tymi dzikami. Czemu nie? Gdzie są?
Wejdź po tych schodach i skręć na wschód do lasu.
Rozumiem.
Lepiej się nie wtrącaj.
No i tak.
Mam taką do was prośbę, tak mi przyszło teraz do głowy, abyście pisali komentarze na temat właśnie tych ustawień dźwięku. Czy mam na przykład ściszyć trochę dźwięki otoczenia, czy tam muzykę, czy tam dialogi może trochę podkręcić, bo nie wiem, jak to teraz będzie wyglądać. To jest dla mnie ważne, żebyście mieli no tak jakby największy, jak najlepszy, najwyższy komfort oglądania. Tutaj mamy te dziki. Dobra, po dwie sztuki. Może być. Boże, jakby się wszystkie tutaj zleciały. Myślę, że mam nadzieję, że dam sobie z nimi radę. Nie są w końcu to jakieś wymagający przeciwnicy. A tutaj kolejny przyleciał. No i widzicie, są bardzo powolne. No i co? Coś urwał mi się jakiś wątek, ponieważ miałem coś, o czymś tak myślałem przed chwilą, co chciałem wam powiedzieć, a no niestety zapomniałem. Ale cóż, jak sobie przypomnę, to okej. No dobra, trzeci dzik poszedł i tu jest chyba ostatni czwarty. Zresztą poinformuje nas o tym taka właśnie ta muzyka tej walki. Uwaga, tutaj jest akurat awaryjna sytuacja. Niestety źle tutaj zawalczyłem i ten wilk mnie, znaczy tfu, dzik mnie uszkodził. Bałem się, że jak tylko spróbuję odejść, to on mnie zabije, więc no tutaj akurat skorzystałem z inwentory. No i pewnie jeszcze tam będą się zdarzać takie sytuacje, no ale to tak kryzysowo. Zabiłem go takimi szybkimi cięciami, bo no trochę różni się jednak ten sposób walki w tym Gothicu. Tym, że trochę tak jakby moim zdaniem strasznie uprościli tą walkę, ponieważ to się ogranicza głównie do naciskania klawisza jednego czy tam drugiego myszki i tyle. Chociaż no te usprawnienia, czyli tak jakby alternatywa SX, coś takiego wprowadza jakieś takie no zmiany, że przeciwnicy się bardziej bronią, są tacy bardziej wymagający. No to trochę poprawia, ale grając właśnie bez tego, no to troszkę nam no, się to strasznie tak jakby upraszcza.
Agresywne dziki nie żyją. Możecie wrócić do pracy.
<laughs> Wreszcie ktoś, kto przejmuje się naszymi problemami. Dziękuję, wojowniku.
No nie ma za co, jesteśmy 30 sztuk złota, jestem bogaty!
Oto moje złoto.
Okej. No to mamy tutaj kolejnego buntownika Gelforda.
Musisz bardzo uważać w tutejszych lasach.
Och, ten to już ma taką zbroję. Uhuhu.
Wszędzie są orkowi zwiadowcy.
Rozumiem. Spoko, nie martw się.
<laughs>
Przybywam z Ardei. Odebraliśmy wioskę orkom.
Porozmawiaj z Javierem. Już o tym słyszał. Jeden z naszych zwiadowców widział całe to zdarzenie. Javier jest niżej, w pieczarze.
Okej. Ale tfu, nie koniec.
Opowiedz mi więcej o tym miejscu.
To największy obóz buntowników na wybrzeżu. Nazywamy go Reddock. Ukrywa się tu wielu rojalistów, którzy zdołali się wymknąć orkom. Mam nadzieję, że nie jesteś szpiegiem orków. Albo spotka cię marny los.
Doprawdy.
Rozumiem. Orkowie nie wiedzą o tym obozie?
Okej, dalej.
Gdyby orkowie wiedzieli, że się tu ukrywamy, już by nas dawno zabili.
No w sumie logiczne. <laughs> Oni teraz władają Myrtaną, więc dla nich to nie problem.
Powiedz mi więcej o buntownikach.
Jesteśmy jedynymi wolnymi ludźmi w Myrtanie, którzy nadal występują przeciw orkom.
O.
Orkowe patrole są naszym największym problemem tu na wybrzeżu. Ostatniej nocy jeden z nich podszedł niepokojąco blisko.
Gdzie są teraz orkowe patrole?
No i tutaj nam kolejny quest się zaczyna.
Jeden orkowy patrol jest w ciągłym ruchu.
Taki dosyć już, no powiedzmy bardziej, znaczy taki trudniejszy, o.
W tej chwili znajduje się w połowie drogi stąd do Ardei. Drugi patrol zatrzymał się na farmie na wschodzie, między tym miejscem a Cape Dun.
Okej.
Jeśli nie zajmiemy się nimi teraz, to w końcu trafią do Reddock.
Uuu, to byłoby źle.
A co z ludźmi, którzy pracują dla orków?
Bardzo źle.
Większość z nich to niewolnicy, ale orkowie zatrudniają też ludzkich najemników. Do pewnego stopnia mogą się oni poruszać swobodnie wśród orków. Mam tylko nadzieję, że nie będziesz się z nimi zbytnio bratać.
Dlaczego mam unikać najemników na usługach orków?
Ci, którzy pracują dla wroga, sami są wrogami. Ścieżka orkowego najemnika to łatwa droga, pozbawiona wolności, wymierzona przeciw Innosowi, naszemu Bogu.
Czy uważam, że nie, że każda ta droga nie jest no łatwa jakoś, bo no questy są i tak bardzo trudne. Znaczy no, bardziej chodzi mi tu o odbicia tych miast i
Odwiedzę orkowy patrol na farmie.
Uważaj, jeśli wezmą cię za buntownika, rozerwą na strzępy.
niszczenie tych no, tych obozów buntowników też jest trudne przecież.
Zajmę się tym wędrującym orkowym patrolem.
Bardzo proszę, ale uważaj, żeby nie znaleźli naszego obozu.
No, spokojna głowa. Ja już się, Bezi się tym zajmie.
Pokaż mi swoje to.
Towary, towary i cóż ma. 11 tysięcy złota, ojeju. To bardzo dużo. No i ma tutaj też fajne zbroje, na przykład lekki pancerz buntownika. No, to już coś fajnego, ale on kosztuje 5000. Na razie się na niego jednak nie zdecyduję. Może jeszcze trochę Sobie tej kaski chciałbym tutaj pozbierać. Chociaż no myślę, że... Czekajcie, no. <laughs> Nasz pancerz w ogóle nie ma żadnych ochrony przed niczym w sumie, więc jest tragicznie.
Tylko przestań się obijać. Skradasz się jak jakiś złodziej.
No i tak, póki co nie będę mówił, po jakiej stronie się dokładnie opowiem. Będę no tak jakby na razie pozostawał neutralny.
Ej, ty! Co się tak skradasz?
By jak najpóźniej, powiedzmy, no, ukazać tą drogę, po jakiej się opowiedziałem. Nie będę żadnych rewolucji wprowadzał, nie będę niszczył obozów na razie. Dopiero później, tak jakby zdecyduję, jaką drogę obrać, więc to będzie taka wam niespodzianka.
Co? Ach tak, ja jestem trochę nerwowy. Przepraszam.
No, luzik, luzik.
Czym mogę ci służyć?
No, Sebastian, kim jesteś?
Nazywam się Sebastian. Jestem tu w Reddock alchemikiem.
<laughs> Aha.
Nosisz szatę maga ognia.
Przed wojną byłem wielkim magiem tego kręgu. Potem jednak nadszedł dzień, kiedy magowie ognia stracili swą magię runiczną, a wkrótce potem skończyła się wojna.
Wielkim.
Ta szata to wszystko, co mi jeszcze przypomina moją dawną rangę.
No, słabiutko. O. Oj, kurczę, myszka mi poleciała.
Czemu magowie ognia utracili swą magię?
Wiele bezsennych nocy spędziłem na próbach odpowiedzi na to pytanie. Wiem tylko, że nie mogliśmy już powstrzymywać orków naszą magią runiczną.
Xardas jest zbyt potężny. No tyle to i ja wiem.
Wielu magów ognia zginęło, a ci, którzy przetrwali tę klęskę, skryli się w lasach.
A teraz?
Co teraz zrobisz?
Zostanę tu w Reddock i będę badał prastare pisma naszych przodków. Według legend pradawni dysponowali własną magią, zupełnie niezależną od pomocy w rodzaju run, z których my czerpaliśmy swoją moc.
Której teraz się właśnie uczymy. No to taka, no tak jakby powiedzmy rdzenna taka, no magia.
Opowiedz mi więcej o magii pradawnych.
Tak naprawdę wiadomo tylko, że pradawni istnieli i że nawet dziś w ruinach ich budowli można znaleźć artefakty. Więcej na temat ich magii dowiemy się tylko wtedy, gdy poznamy tajemnicę tych ruin.
Bardzo cenna zresztą.
Wszyscy żyjący jeszcze magowie ognia badają tę prastarą wiedzę.
Oho.
Opowiedz mi o alchemii.
To jedyna metoda leczenia ran i wzmacniania się bez pomocy magii. Nie jestem ekspertem w tej dziedzinie, ale moje umiejętności są wystarczające do zapewnienia Reddock podstawowych usług w tym zakresie.
To świetnie.
Opowiedz mi więcej o artefaktach pradawnych.
Orkowie mają obsesję na punkcie poszukiwań tych cennych relikwii.
No, to nie byle powód zresztą, ale o tym później troszkę będzie.
Każdy handlarz w tej krainie to wie, więc żąda za nie odpowiednio wysokiej ceny. Wiele artefaktów również dla nas magów ma wielką wartość, jak na przykład ogniste puchary.
Oho.
Cóż w tych ognistych pucharach takiego specjalnego?
Kontynuuj.
Ogniste puchary są niezwykle stare. Od dawna uważano je za zaginione. Mówi się, że posiadają potężne właściwości magiczne, ale nie jestem ekspertem od tych spraw. Jeśli znajdziesz jakiś ognisty puchar, zanieś go moim braciom, do Nordmaru. Od nich dowiesz się więcej niż ode mnie.
Och, Nordmar, kiedy to będzie? Ja, o nie, nie chcę się tam wybierać, <laughs> naprawdę, nie prędko.
Pokaż mi swoje towary.
Oj, nie prędko. Dobra, on też ma kasę. Ma tak jakby przepisy na miksturki, które będzie trzeba kupić, jeśli będziemy chcieli jakąś miksturę uważyć. No ale mam nadzieję, że na razie nie będzie to konieczne. Zostało mi jeszcze 8 eliksirów życia, więc okej, jakoś poradzę sobie.
Witaj, nieznajomy.
Marlo!
Co mogę dla ciebie zrobić?
Co tam u ciebie słychać?
Potrzebujesz jedzenia, ubrania, a może porządnego łyku gorzałki?
Gorzałko!
Marlo sprzeda ci wszystko, czego możesz potrzebować na wybrzeżu.
Świetnie.
Kim jesteś?
Jestem Marlo, najlepszy handlarz na wybrzeżu. Od Ardei aż po Cape Dan. Najbardziej interesują mnie kosztowności.
No, to niezbyt dużo.
Srebro, złoto, klejnoty. Wezmę wszystko.
Co robisz z tym złomem?
Wiem, jak go zamienić na błyszczące monety. Ale te są nam teraz bardzo potrzebne.
Ty cwaniaczku.
Więc przynosząc mi towary, wspierasz słuszną sprawę.
Skąd bierzesz swoje towary?
Mamy w miastach ludzi, którzy dbają o nasze zaopatrzenie. Kiedy przyniesiesz nam trochę kosztowności, dowiesz się, kto to taki.
Okej.
Czy tu na wybrzeżu jest jakieś miejsce, gdzie można pohandlować?
Mogę ci udzielić tej informacji, ale nie za darmo.
Ty pijawko. Nie, nie chcę.
Może później.
Poradzę sobie sam bez tego. No dobra, <laughs> pokaż te towary. Kolejne 8000 sztuk złota ma bardzo dużo. No ale przeciętny ekwipunek. Tak w sumie. I czekajcie, za chwilkę wracam.